Marek K., pseudonim Celebryta, przyznał się w sądzie okręgowym w Katowicach do udziału w gangu Psychofans i opowiedział o przestępstwach popełnianych przez kiboli ruchu Chorzów.
Subscribe.
Niedawno w sądzie wyjaśnienia złożył Marek K., pseudonim Celebryta. Po ponad czterech latach po zatrzymaniu poszedł on na współpracę z prokuraturą i przyznał się do stawianych zarzutów. Przez wiele lat był członkiem gangu Psychofans. Do sądu przyjechał w asyście uzbrojonych oficerów C B S P. Te środki bezpieczeństwa były spowodowane tym, że kilkanaście dni temu uzbrojeni w noże kibole ruchu Chorzów przeprowadzili nieudany zamach na celebrytę. Namierzyli go w centrum Katowic i podjechali do niego Mercedesem. Mieli w rękach noże i pokazywali K, że ma zjechać na bok. Wykonywali też gesty podcinania gardła oraz udawali, że strzelają do niego z pistoletu. Celebryta przejechał skrzyżowanie na czerwonym świetle. Zaskoczeni kibole ruchu Chorzów ruszyli za nim z kilkusekundowym opóźnieniem. Marek K. zgubił ich podczas szalonej ucieczki ulicami Katowic. C B S P zatrzymało jednego z napastników, który został aresztowany. Przed rozpoczęciem przesłuchania celebryta złożył wniosek o usunięcie z sali rozpraw współoskarżonych.
Ich obecność może działać na mnie krępująco i wywoływać presję psychiczną.
Napisał do sądu. To wywołało dyskusję.
Na czele gangu stali Maślak, Maciuś, Laki, Baluś i Zajączek.
Wyliczał celebryta. Dodał, że on był w ekipie Lakiego z Rudy Śląskiej.
Żabole jak go widzieli, to mieli śmierć w oczach. Laki budził przerażenie nawet u naszych chłopaków. Bali się, że jak mu podpadną, pourywa im łby. Władze Rudy Śląskiej dawały nam pieniądze, które przeznaczaliśmy na narkotyki. Pseudokibice ruchu Chorzów mieli świetne kontakty w Urzędzie Miasta w Rudzie Śląskiej i byli przyjmowani w magistracie przez wysokich rangą urzędników. Dostawaliśmy miejskie granty i te pieniądze przeznaczaliśmy na narkotyki. Przedstawiciele urzędu zapewniali nas, że jak przyjdą do nich kibice Górnika Zabrze, to nie dostaną ani grosza.
Według niego najważniejszą postacią w kibolskim gangu był Maślak. On jednak od pewnego czasu nie brał już udziału w ustawkach czy osiedlowych ustawkach. Zajmował się robieniem interesów, czym tracił szacunek młodych członków Psychofans.
Wszyscy gadali, że ma najwięcej kasy, a tak naprawdę gówno robi.
Stwierdził celebryta. Chwalił Macieja S. Maciusia, prawą rękę Maślaka.
To był człowiek od ustawek i taktyki walki. Był jak Robocop. Jak się bił, nie wyrażał żadnych emocji. Zachowywał się, jakby był w pracy. Taki zawodowiec, jak uderzał, to na pełnym spokoju.
Łukasza Bebalusia, szefa wywiadu Psychofans, nazwał człowiekiem od brudnej roboty.
On, Zajączek i ja decydowaliśmy o tym, co się działo na ulicach śląskich miast. Baluś rozpracowywał też kibiców innych drużyn. Z kolei Zajączek był o mnie zazdrosny, bo wiele lat temu, kiedy byłem trenerem personalnym, jego żona mnie podrywała. To musiało mu siedzieć w głowie.
Stwierdził celebryta. Potwierdził w sądzie, że to pseudokibice Ruchu Chorzów są odpowiedzialni za śmierć Dariusza Pastora z Torcidy.
On był znaczącym pseudokibicem Górnika Zabrze, był naszym celem. Miał zostać pocięty, wyeliminowany, ale nie zabity. Zginął przez przypadek.
Do zdarzenia doszło w październiku dwa tysiące siedemnastego roku. Kibole ruchu planowali wtedy zaatakować szalikowców Górnika Zabrze malujących graffiti. Przypadkowo podczas tej akcji Psychofans natknęli się na jadącego autem Pastora i zablokowali mu drogę. Kibic Górnika Zabrze wyskoczył z wozu i próbował uciec pieszo. Dziesięciu członków Psychofans dopadło go jednak i skopało. Na koniec jeden z nich skakał nieprzytomnemu już mężczyźnie po głowie. Kilka dni później pastor zmarł w szpitalu. Kilkadziesiąt minut po pobiciu pastora, kibole ruchu zorganizowali w Chorzowie spotkanie.
Była straszna awantura, wszyscy krzyczeli na Kaja, że po co skakał pastorowi po głowie. Mieliśmy ustalone, że takich rzeczy nie robimy. Najbardziej wkurzyli się Baluś i Zajączek. Mimo tej złości chłopaki byli jednak zadowoleni, bo przecież pastor był przez nas wytypowany do zrobienia.
Stwierdził celebryta. Kilka dni po ataku na pastora, kibole Górnika i Gieksy napadli na Konrada S. pseudonim Skubol z Psychofans. Został on pocięty maczetami, ale nie zgłosił tego policji. W odwecie kibole Ruchu Chorzów postanowili zlikwidować trzech rozpracowanych wcześniej pseudokibiców Górnika Zabrze.
Decyzję w tej sprawie podjęli Maślak, Maciuś i Laki.
Po śmierci pastora członkowie Psychofans zorganizowali spotkanie z małolatami, którzy brali udział w ataku na niego.
Zajączek zagroził im, że jak zaczną zeznawać, to poderżnie im gardła i wybije ich rodziny. To nie była najlepsza motywacja, ale uznałem, że lepiej, żeby się bali, niż cokolwiek opowiedzieli policji.
Celebryta potwierdził też w sądzie, że brał udział w przygotowaniach do pobicia Kamila G. pseudonim Kama z Torcidy. Ten szalikowiec Górnika Zabrze ukrywał się przed kibolami Ruchu Chorzów.
Wystawiła go dziewczyna, która się z nim spotykała, a przy okazji kupowała ode mnie narkotyki. Pokazała mi budynek, w którym mieszka, i powiedziała, że on wychodzi codziennie o szóstej rano i wtedy można go będzie zaatakować. Powiedziałem o tym Lakiemu, a on zdecydował, że w tej sytuacji go zrobimy. Do tego zadania wyznaczył Zajączka i Hanaka. Kiedy zapytałem, czy też mam wziąć w tym udział, stwierdził, że lepiej nie, bo robiłem obcinkę i mogę być spalony.
Wyjaśnił celebryta. Kibole Ruchu Chorzów pomylili się i zamiast Kamy skatowali jego sąsiada, który z budynku wyszedł minutę przed nim. Potwierdził też sędziom, że wziął udział w bijatyce z kibicami Wisłoki Dębica. Doszło do niej na autostradzie A cztery w Rudzie Śląskiej. Psychofans zablokowali swoimi autami wszystkie pasy ruchu i zaatakowali szalikowców z Dębicy. W awanturze wykorzystywano pistolety do paintballu, a także rakietnice. W wyniku ostrzału spalił się jeden z samochodów. Wspieraj nasz kanał i kliknij co trzeba. Do jutra.